Warto przypomnieć, że Roberta Wójtowicza poszukiwaliśmy już w naszym pierwszym programie w 1996 roku, a więc 13 lat temu, niestety jak dotąd bez żadnego rezultatu. Jest z nami Anna Dziurka, psycholog z Centrum Poszukiwań Ludzi Zaginionych Itaka. Witam Cię, Aniu.
Dzień dobry.
Od zaginięcia Roberta niedługo minie 15 lat. Jego bliscy cały czas żyją w cieniu tego dramatu. Nie ma dnia, żeby nie rozpamiętywali tego wydarzenia. No, trudno w ogóle wyobrazić sobie podobną udrękę.
Tak, to tak długi czas jest tragiczny dla rodziny, dlatego że nie tracą wiary w poszukiwania, a jednocześnie nie wiedzą, jak dalej żyć. Między wiarą i beznadzieją tej sytuacji, między w zasadzie w ogromnej bezradności i cierpieniu, bo ani zamknąć na przykład, jeżeli myślą, że nie żyje, to nie można zamknąć tej żałoby, bo nie ma odnalezionego ciała, nie ma jakby świadków na to, że osoba nie żyje. Jest bardzo trudno podjąć decyzję po latach, jeżeli się traci nadzieję na to, że poszukiwania będą, że odnajdzie się osobę zaginioną. Bardzo trudno podjąć decyzję na przykład o uznaniu za zmarłego. To jest decyzja moralna. Tak, może być decyzją prawną, na przykład kiedy jest konieczność, żeby regulować jakieś sprawy dotyczące osób żyjących, dotyczących rodziny. Natomiast jest to trudne podjąć decyzję o tym, że uznajemy my jako rodzina, że nasza osoba nie żyje, bo cały czas mamy nadzieję, że żyje, a nuż ktoś nam pomoże albo wróci, tak jak rodziny mówią, wróci do domu. Często jest tak, że rodziny, że matki na przykład czują, nie żyje, ale nie zdecyduje się powiedzieć światu o tym z własnej woli. Właśnie czas urodzin, czas świąt, czas 1 listopada jest najtrudniejszym czasem dla rodzin, kiedy nie wiadomo, co zrobić w stosunku do osoby zaginionej. Czy zapalać tą świeczkę? Znam rodziny, które zapalają symbolicznie świeczkę w domu. W tym czasie przeżywają to, że być może, jeżeli nie żyje, to niech ma tą świeczkę ta osoba bliska. I rzeczywiście, kiedy się pojawia sytuacja urodzin czy świąt Bożego Narodzenia na przykład, kiedy tej osoby ewidentnie brak, to jest największa tragedia. Co ja mam myśleć, co ja mam przeżywać?
Czyli najgorsza w tym wszystkim jest ta niepewność, tak? To życie w ciągłym napięciu, w zawieszeniu, w ciągłym oczekiwaniu.
Niepewność, tak, na przykład śmierć osoby bliskiej daje możliwość przeżycia żałoby, przeżycia wszystkich uczuć, które są związane z żałobą, czyli w związku z utratą tak bliskiej osoby można przeżyć i złość, i też ulgę, że już wiemy, jak jest, że jest grób, że to jest ostateczność. Natomiast w przypadku zaginięcia po tylu latach Bardzo trudno jest podjąć samemu decyzję, bo to jest decyzja moja, a nie na podstawie faktu.
Wiemy, że Itaka prowadzi grupy wsparcia dla rodzin zaginionych. W jakim stopniu takim osobom może pomóc właśnie uczestnictwo w takich spotkaniach?
Na grupie wsparcia, którą prowadzi Itaka Centrum Poszukiwań Ludzi Zaginionych, spotykamy się z tymi rodzinami i jesteśmy z nimi w tym, co one przeżywają. Mogą się rodziny podzielić tym, że czuję, że on nie żyje. I z tymi różnymi uczuciami, które się z tym wiążą. Natomiast my nie sugerujemy zakończenia poszukiwań. Jeżeli rodzina uważa, że poszukiwać dalej, po 15-20 latach robimy to.
Dziękuję. Tymczasem do rozmowy wrócimy niebawem. Przypominam, że dzisiaj poszukujemy Roberta Wójtowicza, który zaginął blisko 15 lat temu. Jeśli ktoś z Państwa wie coś o jego losie, prosimy o wiadomość. Nasz telefon 22 507 0107. Prosimy dzwonić we wszystkich sprawach, które poruszyliśmy. Numer telefonu, adres i adres internetowy naszej redakcji zobaczą Państwo na planszach końcowych. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na następny program Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie, 17 listopada. Do zobaczenia.